Cześć! Charlie! O! Kapitanie Trapez! Kapitanie Trapez! Jestem tutaj, a ty? Hmm? Kapitanie Trapez! Kapitanie Trapez!
Kotwica w górę! Wypływamy!
<laughs> Zgadza się, kapitanie. Powinniśmy już wypłynąć.
Co się stało? Dlaczego jestem w wodzie? Charlie, tutaj jesteś. Czy jesteś gotowy do żeglugi?
Gotowy!
Świetnie, ja też. Do wody! Żagiel w górę!
Zaczekaj, jeszcze nie wszedłem.
O, na co ty czekasz? Skacz!
<laughs>
Statek odpływa!
Świetnie!
Płyń, płyń łódką, płyń łódź, kołysze się. Wesoło, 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 wesoło życie jest. A? A.
Kapitanie Trapez, przyjęcie kształtów zaczyna się, a my nawet nie ruszyliśmy.
Nie ruszyliśmy? Jak to? Przecież mówiłem żagle w górę!
Sam zobacz.
Hmm. Wiem dlaczego. Oczywiście zapomniałem, że o tym... o tym...
O czym? O czym zapomniałeś?
Gdybym wiedział, o czym zapomniałem, nie zapomniałbym tego.
Hmm. Świetliki, przyjaciele, jesteście na czas. To kapitan Trapez. Kapitan Trapez zapomniał, czego nie zabrał na nasz statek i dlatego nie możemy ruszyć. Żagle? Kapitanie Trapez, gdzie żagle?
Oczywiście! Niebieski i pomarańczowy trójkącie. Płyniemy wszędzie razem. Bez nich nigdzie nie popłynę.
A gdzie oni są?
Oni... oni... Zapomniałem do nich zadzwonić.
Kapitan Trapez gwizdnął na mnie.
Gwizdnął na mnie.
Na mnie!
Na mnie!
Na mnie!
<laughs> Na mnie! Hej, przyjaciele! Kapitan Trapez gwizdnął na was obojga.
Oczywiście wiedziałem.
Tak, ale ja pierwszy.
Przyjaciele, nie ma powodu do kłótni. Żeglujemy na przyjęcie! Ahoj!
Nie możesz żeglować beze mnie.
Co? Ty nie możesz żeglować beze mnie.
No dalej, kochani, zaśpiewajmy razem piosenkę. Nie wstydźcie się. Śpiewamy.
Kwadrat, prostokąty, równoległobok, trapez, o.
Diament, Okrąg, trójkąty,
Gwiazda i
Pięciokąt, serca, elipsa, o.
Linia.
Zygzak i strzałka.
Spirala.
Za mną! Kwadrat zielony, lubię ćwiczyć wciąż. Prostokąty, ja żółty.
Szary ja.
A ja równoległobok i jestem baletnicą.
Jestem pięknym diamentem, widzisz to?
Kapitan Trapez w górę marsz.
Każdy wie, że kształty, kształty, kształty ważne są.
Każdy wie, że
Kształty, kształty, kształty ważne są.
Okrąg czerwony, lubię turlać się.
A my trójkąty, niebieski.
pomarańcz,
My latamy, widzisz to?
Zobacz tu, gwiazda to ja.
Jestem pięciobok i maluję co dnia.
Jestem królową serc. A ja księżną kier. To ja spirala, trzymaj się!
Fioletowa linia prosta jest.
Ja jestem zygzak i umiem zyk, i umiem zak. Niebieska strzałka za mną i...
Każdy wie, że
Kształty, kształty, kształty ważne są. Każdy wie, że kształty, kształty, kształty ważne są.
Każdy wie, że
Kształty, kształty,
kształty ważne są.
Każdy wie, że kształty, kształty, kształty ważne są. Każdy wie, że kształty, kształty, kształty ważne są. Każdy wie, że kształty, kształty, kształty ważne są. Każdy wie, że kształty, kształty, kształty ważne są. Każdy wie, że kształty.